Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Jak to powiedział jaśnie książę Pinokio już jakiś czas temu, wszystko pójdzie dobrze, się da zreperować, będziemy rowy kopać. A dokładnie to on powiedział tak. Będziemy zapier i rowy kopać, a drudzy będą zasypywać, będziemy zadowoleni. W tym młodszym pokoleniu to ja widzę zjawisko niebezpieczne. Oczekiwania, nic nie robić, dużo zarabiać, nie? Oni jakby nie rozumieją, że idą ciężkie czasy. No zobaczcie, Morawiecki przewidział już dawno temu, że idą ciężkie czasy. Wszystko pójdzie dobrze, się da zreperować. To tak pół żartem, pół serio. Dzisiaj Morawiecki ogłosił, że obniża podatki. Kiedy cała Polska zajmuje się Pegasusem, no sprawą taką mało istotną, ale się zajmuje, bo by się Polacy zdenerwowali na początku roku, gdyby zobaczyli te wysokie rachunki, gdyby o nich mówili, o tych rachunkach, albo by nie mówili, a tak to mówią o Pegasusie i wszyscy się interesują Pegasusem, bo jeden drugiego podsłuchiwał, tak jakby mnie to mogło w jakiś sposób dotykać. Szczerze mówiąc, wisi mi to, czy jeden drugiego podsłuchuje, nie ma to najmniejszego wpływu na nasze życie. Na nasze życie wpływ mają ceny. Na nasze życie wpływ ma to, ile co kosztuje w sklepie i to, ile tracimy w tym sklepie. To ma dla nas znaczenie. Nie ma znaczenia gry zastępcze, tematy zastępcze, którymi serwują nasze mózgi, nasze internety. To nie ma większego znaczenia. Dzisiaj powiedział tak pan Pinokio. Do zera obniżamy VAT na żywność. Roczny koszt tego rozwiązania to może być 6-7 miliardów złotych. Ale jest to bardzo ważne i apeluję do wszystkich przedsiębiorców, którzy handlują produktami żywnościowymi, o obniżenie cen o 5%. Powiedział premier, ogłaszając tarczę antyinflacyjną 2.0 i przekonywał, że pozwoli to zostawić w portfelu przeciętnej polskiej rodzinie 45 zł miesięcznie. O ile rzeczywiście handlowcy nie wykorzystują sytuacji i nie podniosą cen o te 5%. Czyli tak, nie dość, że ci przedsiębiorcy, ci sklepikarze mogą te ceny podnieść i prawdopodobnie podniosą, bo on nie daje gwarancji, on nie daje gwarancji. A poza tym to 45 zł miesięcznie w portfelu. Panie Morawiecki, za 45 zł to pan nawet produktów na śniadanie nie kupi. Dla dwóch osób, dla małżeństwa, nie kupi pan, gdyby pan chciał zrobić śniadanie. A pan tutaj mówi o 45 zł w rozrachunku miesięcznym? Czy pan Czy pan się dzisiaj witał z rozumem z rana? Bo śmiem twierdzić, że nie. 45 zł obecnie to jest nic. Panie, to jest nic. To jest mała kropelka w morzu potrzeb, panie Morawiecki. Pan to już chyba dawno nie robił zakupów. Nieprawdopodobne, 45 zł. Ale on nie daje gwarancji, że sklepikarz nie podniesie. Uwaga, cytuję bankier.pl. Premier Mateusz Morawiecki vel Pinokio ogłosił na konferencji prasowej uruchomienie tarczy antyinflacyjnej 2.0. Jak dodał, słabi politycy szukają wymówek, odpowiedzialni szukają <laughs> rozwiązań. A, pan jest odpowiedzialny, przecież to jest tylko gra polityczna. A poza tym, moi drodzy, oni już zabrali nam tyle, że oni mają po same, nie wiem, po samą szyję. Oni już mają tyle kasy, że oni już się tak obłowili, że im już nie potrzeba więcej. Teraz mogą rozdawać, tylko że oni mają tak jak kto tak robił, że zabierał jednym, a dawał drugim. Oni tak robią. Oni robią. Przeciętny pracownik, który ciężko pracuje, który bierze nadgodziny, zarabia de facto od 1 stycznia 1000 na przykład mniej. 1000 mniej na podatkach, na ZUS-ach, uwaga, na ZUS-ach. ZUS jest obowiązkowy, nawet jeśli was nie przyjmą w jakiejś placówce, bo teraz nie przyjmują, to musimy płacić ZUS. To jest chore. Bo ja na przykład chciałbym zlikwidować ZUS i jeśli ja nie korzystam z Państwowej Służby Zdrowia, to ja nie będę płacił, bo ja nie korzystam, bo nawet mnie tam nie przyjmą. Nawet mnie tam nie przyjmą, więc ja sobie na przykład wolę korzystać prywatnie i nie będę płacił ZUS-u. Tak powinien powiedzieć każdy Polak, moi drodzy, który nie został przyjęty do medyka. Ponad, cytuję nadal bankiera, ponad 80% wpływu na ceny mają paliwa, czyli czynniki zewnętrzne. Rosja i Unia Europejska. Ponad połowa ceny prądu, blisko 60%, jest wynikiem polityki klimatycznej Unii, ale to wy zarobiliście 30 miliardów na emisji CO2. Z tego teraz, bo to 6 miliardów, tak? Ale 30 zarobiliście, oszuściki małe. Pierwsza tarcza antyinflacyjna zadziałała i obniżyła ceny paliw z około 6 do 5 i 5 zł 70 groszy. Nie, bo dzisiaj widziałem na stacji 6,15. Mateusz, 6,15. Kłamczuszku. W związku z tym rząd proponuje drugą edycję tarczy antyinflacyjnej. Wejdzie ona w życie od 1 lutego na 6 miesięcy. Aha, to tylko na pół roku, a po pół roku to wróci. Wiecie co? Ja to chciałbym zobaczyć rachunek w sklepie od 1 lutego, że ja naprawdę zapłacę mniej. Ale prawda jest taka, że nawet jeśli zapłacicie 45 zł mniej w rozrachunku całą czterotygodniowym lub całego miesiąca, to oni nam zabiorą tyle, tyle na podatkach różnych innych, różnorakich, że tak naprawdę oni i tak będą łupić, i tak będą kosić. I teraz tak, obniżka podatku VAT na paliwo z 23 do 8%.
Obniżka podatku VAT na żywność do 0%. Roczny koszt około 6-7 miliardów. No ale na emisji CO2 zarobiliście 30, to wam jeszcze zostanie 23-24 <laughs> miliardy. Obniżka podatku VAT na nawozy obniżamy do 0,0%. I to, co wam powiedziałem, on apeluje do wszystkich przedsiębiorców, którzy handlują towarami żywnościowymi, o odpowiednie obniżanie cen produktów. To nie jest dzisiaj zarobek przedsiębiorców, to jest część, która trafia do budżetu państwa polskiego. Powiedział pan Morawiecki, wskazał, że obniżenie stawki VAT do zera powoduje, że od 1 lutego powinny spaść ceny. Premier apelował, by sprawdzać, czy handlowcy rzeczywiście obniżają ceny produktów. Zmiany podatkowe w Polskim Ładzie, cytuję nadal, oraz tarcze antyinflacyjne pozytywnie wpłyną na budżet polskiej rodziny, ocenił we wtorek premier Mateusz Morawiecki. Dodał, że z tytułu działań antyinflacyjnych w portfelach zostanie ponad 100 zł. Według premiera tylko obniżenie do zera stawki VAT na żywność pozwoli zostawić w portfelu około 45 zł. Obniżka podatków na paliwa, gaz, ciepło to, jak zaznaczył Morawiecki, kolejne dziesiątki złotych. Jego zdaniem pakiet antyinflacyjny pozwoli zaoszczędzić nawet 100 zł. Ja pierniczę, moi drodzy, ale trzymajcie mnie. On się chwali tym, że będzie można zaoszczędzić 100 złotych, ale zabiorą tym ludziom w innej postaci pieniądze. 200, 300 zabiorą, albo i 400 i 500. I 500 zabiorą. To jest nieprawdopodobne, to jest po prostu nieprawdopodobne. Łupią, ale nas łupią ostro, naprawdę. I teraz zajmują nasze mózgi, rozumy Pegasusem. No niesamowite, no niesamowite. Nieprawdopodobne. To, co się dzieje, to jest odlot. A jest jeszcze jedna strona medalu, czyli druga strona medalu, bo ja bronię przedsiębiorców, bo mają ciężko, ale wyobraźcie sobie i wy to wiecie, że są też tacy wśród nas, Polaków, ludzie, którzy będą chcieli wykorzystać to, że wszystko poszło w górę i podwyższyć ceny. Ale tylko dlatego, nie dlatego, żeby zredukować straty, bo oni chcieliby jeszcze więcej zarobić. Ale przeciętny człowiek, przeciętny Kowalski, który pracuje na etacie lub ma takie zajęcie, gdzie nie potrafi już więcej zarobić, sobie nie poradzi. Słuchajcie, bo jedna pani powiedziała tak, to jest bardzo ważne, z jakiegoś tam przedsiębiorcy, z jakiegoś gabinetu kosmetycznego czy jakiejś innej takiej rzeczy. Musieliśmy podnieść ceny za usługi, bo chcemy utrzymać taki standard życia, jaki mieliśmy do tej pory. Inaczej musielibyśmy pracować zdecydowanie więcej godzin. To zobaczcie, się bardzo cieszę, że pani chce zostawić taki sam standard. Bardzo fajnie, tylko że przeciętny człowiek, przeciętny Kowalski obniżył standard i musi pracować więcej godzin. To dlaczego dla takich ludzi ma być lepiej, a dla innych gorzej? Dlaczego ta pani chce zostawić taki standard życia, kiedy jej klienci będą mieli ten standard życia gorszy? A może nie przyjdą do pani? Bo ja rozumiem, że ktoś ma problemy, ja rozumiem, ja to doskonale rozumiem, że przedsiębiorcy są łupieni, ja to rozumiem, ja to wiem. Ale też trzeba mieć zdrowy rozsądek. Nie wolno wykorzystywać tego w postaci takiej, żeby doić kasę od klientów. Żeby po prostu, wiecie, chwycić byka za rogi, złotą rybkę złowić i na tym nieszczęściu naszym jeszcze się dorabiać, bo są tacy ludzie, którzy będą się dorabiać, bo sobie ceny podniosą. Tacy są, to jest pewne. Natomiast zwykły Kowalski musi obniżyć. Jak to mówił Morawiecki, musimy obniżyć nasze oczekiwania. My musimy obniżyć nasze oczekiwania, moi drodzy. No nie ma teraz, były kiedyś dwie bułeczki, teraz będzie jedna bułeczka, kiedyś były dwa browarki, teraz będzie jeden browarek. Kiedyś był ser Gouda lepszej marki, teraz będzie gorszej marki, no ale musimy obniżyć nasze oczekiwania. No przecież to Pinokio powiedział, jakby podsłuchiwany, jak wtedy co mówił, że trzeba rowy kopać. Wszystko pójdzie dobrze, się da zreperować. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się bardzo cieplutko. To jest wszystko wał, to jest wał. Ja mam nadzieję, że wy też nie wierzycie w to, <laughs> że nagle Polakom będzie się żyło lepiej, bo oni obniżą na 6 miesięcy podatek. Nic z tego, nic z tych rzeczy. Życie podrożało w ciągu 2 lat, ja myślę, że jakieś 30%. Więc jak on mi tutaj mówi, że 100 zł zaoszczędzimy, a my płacimy więcej o 2000, to my jesteśmy 1900 stratni. A najgorsze jest to, o czym mówiłem na początku, że oni wymyślają inne tematy tylko po to, żebyśmy się nie zajmowali tym istotnym tematem, czyli poziomem naszego życia. I też ubolewam nad tym, że są wśród nas, są wśród Polaków, wśród obywateli polskich tacy ludzie, którzy zwykli normalni ludzie, czy normalni tacy przedsiębiorcy, którzy chcą się dorobić. To, że im jest ciężko, ja rozumiem, ale są tacy, którzy będą naciągać, bo zawsze jest tak, że każdy chce upiec jakąś pieczeń na tym ogniu, że zawsze ktoś wykorzysta ten moment. Tylko że zwykłemu Kowalskiemu nikt nie pomoże. On pracował na przykład 8 godzin, teraz będzie musiał pracować 12 godzin, tylko dlatego, żeby jego poziom życia też się nie zmienił. A często jest tak, że już się zmienia, że już nie mogą jechać samochodem, rodzina już nie może jechać samochodem tutaj, tylko kalkuluje, przelicza. Jak Morawiecki wyskakuje i mówi, że 100 zł, 45 na jedzeniu i na paliwie 65, 55 możemy zaoszczędzić, czyli 100 zł, stówka, nie? Miesięcznie. I mówi, że to jest fajne, a sam sprzedaje działki za kilkanaście milionów złotych, kupuje za dużo mniej, sprzedaje, handluje. To są ludzie obłowieni. To są ludzie, którzy mają bardzo dużo pieniędzy. Oni tego nie odczują.
Po nich to spływa. Ceny są kosmiczne. Zobaczymy, dobra Mateuszku, zobaczymy za pół roku. Zobaczymy za pół roku, zobaczymy 1 sierpnia, jakie będą ceny w sklepach. Trzymam cię za słowo, że będzie się Polakom lepiej żyło, bo nas to interesuje, żeby nam się żyło lepiej. Mnie nie interesuje procent z inflacji, mnie to nie interesuje, mnie interesuje to, żeby się lepiej żyło. O, ale usprawiedliwieniem małym dla takich jeszcze miłośników tego pana może być to, że na całym świecie właściwie w innych państwach jest podobnie, ale tam w Kazachstanie wyszli. Ale to też inna historia, bo tak nie ma sensu o tym teraz mówić. Dobra, trzymajcie się bardzo cieplutko, pozdrawiam was gorąco, nie martwcie się, no oczekiwań nie musimy obniżać naszych, bo my jesteśmy ludźmi i my musimy mieć wysokie oczekiwania, a jeśli ktoś mówi o obniżaniu oczekiwań, no to niech sobie sam obniży, niech pan Morawiecki sam sobie obniży swoje oczekiwania, niech zacznie robić zakupy tak na co dzień w Lidlu na przykład, ale na co dzień, nie tylko przed kamerami, bo z pewnością je takie rzeczy, na które nas nie stać, zwykłych ludzi, podatników. Trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa.